Wyobraź sobie, że poświęcasz czas na realizację swoich marzeń, spędzasz go z rodziną lub na czytaniu ulubionej książki, a pieniądze nieustannie spływają na twoje konto. W dobie internetu jest to możliwe. Dochód pasywny to zarobek generowany przez procesy, które nie wymagają bezpośredniego zaangażowania. Oznacza to, że nie musisz ciągle angażować się w jakąś pracę, aby pieniądze spływały na twoje konto. Jednymi z najłatwiejszych sposobów na osiągnięcie dochodu pasywnego jest prowadzenie bloga lub kanału na YouTubie. Blogowanie może zapewnić Ci stały dochód za sprawą linków afiliacyjnych umieszczonych w treści postów czy banerów. Linki te generują dochód poprzez odesłanie Twoich czytelników do produktów korespondujących z treściami na blogu. Sprawa wygląda podobnie w przypadku kanału na YouTubie. W filmach polecasz produkty współpracujących marek oraz zamieszczasz linki afiliacyjne w ich opisach. Zarejestruj się na webepartners.pl i zacznij zarabiać już teraz.